Vlad and Niki.
Moje, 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 moje!
Moje, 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 moje.
O-o.
Chłopaki, co się stało? O, co to jest, chłopaki? Co to jest? O, to twoja maź?
To moja maś.
Nie, to moja maś!
Piu, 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 piu.
Przestańcie, potrzebujecie nowej mazi.
Mam maś.
Chodźmy zrobić maź. Okej, chłopaki, stańcie tutaj.
Co?
Jestem astronautą.
To dla ciebie, zróbmy ją razem.
Mogę ja, mogę ja?
Hmm, potrzebuję jakichś kolorów. Hehe.
Hej, Vlad! Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Stój, Vlad! Stój, Vlad! Stój, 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 Vlad!
O, co się stało?
Vlad zabrał wszystkie moje kolory.
Och!
To moje kolory!
Są moje.
Aha! Mam cię! Są dla wszystkich.
Mm, okej.
Mm, ładny kolor. Och! To dla ciebie.
Okay. Mm. O! La, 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 la.
Wii! Mój kolor jest lepszy.
Niebo mój. Mój będzie lepszy.
Potrzebuję brokatu.
Okay.
Hej, Niki! Stój! Stój, Niki!
Hej! Co się stało?
Niki wziął moje brokaty.
Kuku.
Hmm.
Niki, zróbmy to razem. Chodźcie, chłopaki, zrobimy to razem. To dla ciebie i dla ciebie.
Wow, to naprawdę ładne.
O!
O, mamo! Vlad zabrał moje koraliki.
Są moje!
To moje koraliki.
Gdzie jest Vlad?
Jest w szafie.
Chodź, zrobimy maś. Nie martw się, zrobimy najlepszą maś na świecie. Dla ciebie, Niki. I dla ciebie.
Mam najlepszą maść na świecie, Vlad.
Nie, moja maś jest lepsza.
Gotowa.
Nie chcę puścić.
To kiepska maś. Mamo, to są kiepskie masie.
Mamo, to są kiepskie mazie.
Och, faktycznie złe mazie. Hmm. O, mam pewien pomysł.
No leć. Jest moja, moja, moja.
Nie!
To nowa maś. Dziękujemy, mamo.
Nie ma za co.